Przygody Mini Legend, odcinek 31, część druga. Tytuł Nowe Mikrolegendy oraz dużo mini legend walczy. Ech. No dobra, co dzisiaj porobimy? Powróciłem z wielkim powrotem. Heja, chcesz ponownie zginąć? Dobra, zniszczę cię po prostu i będziesz żałował tego. No to zobaczymy. A masz. A. Jezus, nie dam się tak. A, teraz możesz się popłakać, bo nadchodzą moi przyjaciele. Ta, a ten twój ukochany ten? Zobacz, kogo przyprowadziłem. O mój Boże. No to mam mały problem. No i teraz nas nie zniszczysz. Wiecie co, to teraz trochę małe przegięcie. Ile was tu jest? Raz, dwa, trzy, a ja jestem jeden. Dobra, zaufam po prostu Obsydiana. Idę do niego. Ty, ty, ty. Siema, Obsydian. Siema, Wandal. Co tam u ciebie? Mam ci w czymś pomóc? Tak, najlepiej pomóż mi w tej chwili. Poczekaj, tylko pójdę do mojej bazy. Dobra, ale please wróć, bo ja mam mały problem. Proszę otworzyć mi drzwi. No, okej, jest. Dobra, tylko wezmę bronię. No, co mi zrobisz, ty, jadowity? Zniszczysz mnie, jadowity. To sobie coś takiego. A to było niedobre, co zrobiłem. A, przekręciłeś mi nogę. Żartuję, nic mi nie zrobiłeś. No to zaraz ci coś zrobię. Jesteś pewny, że coś mi zrobisz? Ja coś... A, to nie było tak na to, co miało polegać. Straciłem przez ciebie głowę. A jednak mam. Ale zaraz nie będziesz. A, odczep się ode mnie. Taka mała, szybka wiadomość, że możliwe, że odcinki teraz o przygodach mini legend będą wychodzić często do 35, dlatego że nie, to nie jest koniec, tylko do 7 to mam czas chyba. Nawet już no zgadnijcie, kto tutaj chce. Na jakimś filmie chyba ktoś chce wystąpić. No, Roza, bo coś na kamerę się patrzy. Więc możliwe, że wyjdzie niedługo też odcinek z Rozą. Więc oczekiwujcie. Dawno nie było z niej odcinków. No, <laughs> słyszycie, ją biega, ale widzimy się w 30.